18 czerwca na Jasnej Górze odbyło się spotkanie przed Światowym Dniem Młodzieży w Madrycie. Spotkanie nazwane zostało przez organizatorów Krajowym Posłaniem do Madrytu.
Krajowe Posłanie do Madrytu to kilkugodzinne spotkanie uczestników, wolontariuszy, opiekunów grup, a także koordynatorów, którzy spotykają się tutaj na Jasnej Górze, aby zawierzyć tę wyprawę, tę pielgrzymkę Matce Bożej Jasnogórskiej.
To jest taki nasz ostatni przystanek w drodze do Madrytu, żebyśmy zobaczyli, ile nas jest, żebyśmy zostali pobłogosławieni przez naszego duszpasterza, przez biskupa Henryka Tomasika i żebyśmy tutaj jakby w Centrum Duchowym Polski, w Częstochowie, wypraszali już owoce i o potrzebne łaski i dobre przygotowania zarówno tutaj w Polsce, jak i dla Komitetu Hiszpańskiego u Matki Bożej Częstochowskiej.
Od kilku edycji tych światowych spotkań jest tradycją, że polskie grupy wyruszają do Madrytu właśnie stąd, z Jasnej Góry. Dlaczego Jasna Góra? Dlatego, że tu 20 lat temu odbyły się szóste Światowe Dni Młodzieży. Do tej pory jedyne takie właśnie spotkanie młodych z papieżem na ziemi polskiej. Chcemy w ten sposób niejako upamiętnić tamto wydarzenie sprzed 20 lat, podziękować za dar Światowych Dni Młodzieży, a zwłaszcza za dar beatyfikacji Jana Pawła II, który jest pomysłodawcą i inicjatorem tych spotkań, tego dialogu z ludźmi młodymi.
Uczestnicy wraz z organizatorami od godzin porannych mieli spotkanie w kaplicy Świętego Józefa. Centralnym punktem spotkania była msza święta odprawiona w kaplicy Matki Bożej.
Cały twój.
Eucharystii przewodniczył i homilię wygłosił biskup Henryk Tomasik, przewodniczący Rady do Spraw Duszpasterstwa Młodzieży Konferencji Episkopatu Polski.
Poszedł. Wyznawał wiarę i głosił Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Zawsze błogosławiony Ojciec Święty Jan Paweł II podczas spotkań z młodzieżą przypominał: ja jestem pośród was po to, aby wam mówić o Chrystusie. I mówił, i ukazywał, i zapraszał, i przypominał: tylko Chrystus poznany, kontemplowany i wyznany jest najlepszym przyjacielem. Przypominał, że Jezus Chrystus jest nauczycielem dobrym, chociaż nauczycielem wymagającym. Dzisiaj Panu Bogu przez ręce Matki Bożej składamy dziękczynienie za ten dar, którym była osoba i pontyfikat błogosławionego Ojca Świętego Jana Pawła II. I dziękujemy za to wielkie dobro, które dokonuje się w świecie i w Kościele przez Światowe Dni Młodzieży. Przychodzimy także z modlitwą błagalną o Bożą pomoc, o opiekę Matki Bożej nad tym kolejnym wydarzeniem, nad spotkaniem w Madrycie. Przychodzimy z modlitwą błagalną, aby młode pokolenie mogło zrealizować to, co zasygnalizował Ojciec Święty Benedykt XVI.
Zakorzenieni i zbudowani na Chrystusie, mocni w wierze. To naprawdę niezwykle ważne wyzwanie w kontekście różnych przemian kulturowych naszych czasów. Dzisiaj modlimy się o taką postawę dla nas wszystkich, a szczególnie dla naszej młodzieży i tych, którzy będą uczestniczyli w Światowym Dniu Młodzieży w Madrycie. Dzisiaj prosimy o światło i siłę potrzebną naszej młodzieży, aby w tym chaosie kulturowym, szczególnie w zderzeniu z relatywizmem moralnym, z subiektywizmem, z kwestionowaniem obiektywnych norm i wartości, aby w tym zderzeniu dokonywało się Boże Narodzenie w sercu i wyznanie wiary życiem: Panie, Ty wiesz, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię miłuję. Tu w tym momencie chcemy odczytać jeszcze raz ewangeliczne polecenie Chrystusa. Idźcie, to ja was posyłam. I jesteśmy posłani.
26. Światowe Dni Młodzieży odbędą się w Madrycie od 16 do 21 sierpnia bieżącego roku. Z młodymi spotka się papież Benedykt XVI. Hasłem spotkania młodych z całego świata są słowa z listu świętego Pawła do Kolosan: zakorzenieni i zbudowani na Chrystusie, mocni w wierze.
Bardzo się cieszę, że Światowe Dni Młodzieży odbędą się właśnie w Hiszpanii. Historia pokazuje, że w miejscach, gdzie odbywały się Światowe Dni Młodzieży, jakby ta wiara została ożywiona. Więcej ludzi zaczęło chodzić do kościoła, wzrosła liczba powołań, a Hiszpania szczególnie teraz tego potrzebuje. Myślę, że to będzie ogromne świadectwo dla mieszkańców Madrytu i Hiszpanii, więc myślę, że oczekuję i modlę się o owoce właśnie szczególnie dla tego kraju po tych Światowych Dniach Młodzieży.
Ja na Światowe Dni Młodzieży jadę po raz pierwszy, jadę tam głównie z ciekawości. Nigdy nie byłem na takich Światowych Dniach Młodzieży, bo owszem, byłem na spotkaniach lednickich, czy to na spotkaniu z papieżem Benedyktem XVI, ale po prostu kierowałem się głównie ciekawością. Chciałbym zobaczyć przede wszystkim Hiszpanię, bo to też jest ważne. Po prostu, nie wiem, tak jakoś zjednoczyć się z ludźmi, poczuć tę atmosferę wiary, radości, spotkania z innymi ludźmi, przeżycia czegoś nowego, jakiegoś, nie wiem, może duchowego odrodzenia, czegoś takiego po prostu poszukuję.
To będzie pierwszy raz, jak pojedę na Światowe Dni Młodzieży do Hiszpanii. Wcześniej był mój brat w Kolonii kilka lat temu i właśnie dużo słyszałam dobrych rzeczy o takich wyjazdach, że można doświadczyć Kościoła, młodego Kościoła. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby poznać, bo tak się wydaje obecnie, że jest taki wielki antyklerykalizm i wielkie odejście od Kościoła, a takie dni pokazują nam, że jednak są młodzi ludzie, którzy potrafią wybrać Jezusa, postawić go na pierwszym miejscu w swoim życiu. I myślę, że to bardzo daje odwagi także do życia we własnym środowisku i do własnego świadectwa o Panu Bogu. No i bardzo się cieszę, że będę mogła uczestniczyć w tych dniach.
Już dwukrotnie byłem na Światowych Dniach Młodzieży i no, jest to rzeczywiście wydarzenie, na które warto czekać, do którego warto się przygotowywać i na które warto pojechać. To jest wielkie święto wiary, to jest rzeczywiście wielka fiesta, w której młodzi ludzie z całego świata mają taką przestrzeń, żeby wzajemnie spotykać się, rozmawiać o tematach wiary, o takich ważnych tematach. Ja pamiętam takie spotkanie z pewnym Chińczykiem, który opowiadał mi o tym, jak Kościół wygląda w Chinach, jak codziennie naraża się na pewne wykluczenie społeczne, jak rzeczywiście codziennie naraża się też na zwolnienie z pracy, na różne takie trudności i przeszkody, ale w tym wszystkim opowiada, jak ważna jest dla niego ta wiara, że to jest nieważne, te przeszkody są nieważne, bo dla niego relacja z Jezusem jest czymś najważniejszym. I Światowe Dni Młodzieży dają taką przestrzeń, gdzie możemy porozmawiać, dowiedzieć się i wzmocnić swoją wiarę na podstawie świadectwa innych ludzi. To jest coś niebywałego, tego nie da się porównać do niczego innego. Mistrzostwa świata w piłkę nożną, Olimpiada nie gromadzi takiej rzeszy ludzi dosłownie ze 190 krajów świata, którzy są tak otwarci, tak spontaniczni, chętni do rozmowy i chętni do tego, żeby razem wspólnie modlić się, aby razem wspólnie przeżywać czas. No, polecam wszystkim gorąco i serdecznie.